Dzień dobry. Kolejny starter zakwasu gotowy, więc po raz kolejny do tej edycji znowu pokażę krok po kroku sposób ak- aktywacji tego startera w domowych warunkach i co jest wymagane i kiedy lepiej tego po prostu nie robić, jeśli nie mamy przygotowane odpowiednich do tego warunków. Więc wtedy po prostu lepiej nie kupić, niż kupić i zmarnować, czy denerwować się, że coś nam nie wyszło. Kolejny starter kwasu żytniego do pieczywa żytniego i mieszanego gotowy, więc jeszcze raz krok po kroku pokażę z tej edycji, jak przygotować to w domu, w domowych warunkach i nie popełnić błędów, żeby wszystko było dobrze. Bo wysyłane będą wszystkie teraz startery dwudziestego piątego września, więc otrzymacie Państwo oczywiście startery z instrukcją. I to, co ważne, to żebyście mieli Państwo przygotowane dwa gatunki żytniej mąki, czyli mąkę żytnią pytlową osiemset pięćdziesiąt i mąkę żytnią razową dwa tysiące, ewentualnie tysiąc osiemset pięćdziesiąt. No i pokażę dwa rodzaje dzisiaj, czy, znaczy dwa te same kwasy, ale przygotowane z całej porcji z instrukcji, którą Państwo dostaliście, i połowę porcji, jeśli potrzebujemy tego kwasu mieć mniej. Więc dzisiaj faza pierwsza to otrzymany starter i to jest ilość na cztery porcje. W opakowaniu mamy dwieście sześćdziesiąt gramów i to będą cztery porcje po sześćdziesiąt pięć gramów. Chyba że zrobimy połowę, wtedy tych porcji będziemy mieli osiem. Przypominam, że tak naprawdę chcemy kupić ten kwas tylko raz, a potem już sami przygotowujemy swój suszony starter na bazie filmu, który wcześniej już był pokazany, jak wysuszyć gotowy zakwas żytni w domowych warunkach. Potrzebne jest, żebyśmy wiedzieli od razu, co przygotować, pewnie jakiś słoik czy inne szklane naczynie, albo nierdzewne, żebyśmy mogli to wygodnie pomieszać. I teraz do pierwszego naczynia wsypiemy sześćdziesiąt pięć gramów startera, który otrzymaliśmy. sześćdziesiąt pięć gramów. Wagę mamy wytarowaną i wsypujemy sześćdziesiąt pięć gramów.
Więc mamy wsypane pierwszą porcję gotowego startera z opakowania, które do Państwa dotarło. Wagę mamy wytarowaną, więc dodajemy teraz sto siedemdziesiąt gramów wody o temperaturze, widzicie, w instrukcji mamy napisane, że to ma być woda o temperaturze trzydzieści sześć trzydzieści osiem stopni. U mnie, jak widzicie, na termometrze sto trzydzieści siedem i pół. Wlewam sto siedemdziesiąt gramów albo mililitrów, bo to jest to samo, wody do startera, który już mamy. sto siedemdziesiąt gramów, jak widzicie Państwo, mamy na wadze, więc na chwilę pozwolimy, żeby starter nam się namoczył. Kolejnym etapem jest dodanie mąki żytniej. I my dajemy albo samą mąkę żytnią pytlową siedemset pięćdziesiąt, albo połowę mąki żytniej pytlowej i drugą połowę mąki żytniej razowej. Czyli jeśli według instrukcji powinniśmy dodać sto gramów, to dajemy pięćdziesiąt gramów jednej i pięćdziesiąt gramów drugiej. Więc znowu zerujemy wagę i dajemy pięćdziesiąt gramów mąki żytniej dwa tysiące. I zwróćcie uwagę, że te mąki żytnie dwa tysiące mogą być różne u różnego producenta w różnym młynie. Może to być, tak jak w moim przypadku, mąka żytnia dwa tysiące bardzo drobno zmielona, a może to być w waszym przypadku mąka żytnia bardzo grubo zmielona i razem z, z wieloma otrębami. I wtedy będziecie musieli Państwo dodać więcej wody. pięćdziesiąt gramów mamy i teraz uzupełnimy do stu gramów. Mamy dziewięćdziesiąt. Spójrzmy na wagę. Mamy sto gramów, czyli mamy całą przewidzianą, przewidzianą w instrukcji ilość dodanej mąki w pierwszej fazie. Teraz to wszystko wymieszam.
Jaka to jest konsystencja w moim wypadku? Widzicie, że jest to dosyć sztywne, ale nie twarde, ale też nie lejące się. Pomieszane pierwszą fazę z góry zasypię mąką trochę, żeby było można zobaczyć jakieś ruchy tego kwasu, czy nam to z góry popęka, czy nie. Ok. I to mamy pierwszą fazę. Jak Państwo widzicie, to jest nasza pierwsza faza. Zaznaczymy sobie, ile tego było i już widzimy. To samo zrobię z połową porcji. W naczyniu drugim, gdzie robię połowę porcji, dodałem więcej wody i zobaczymy, będziemy mieli porównanie, E, bo tu do połowy porcji dałem sto gramów wody, a tam do całej porcji dałem sto siedemdziesiąt gramów. Więc tu w tej połowie porcji mamy więcej wody i konsystencja przez to jest luźniejsza. No i zobaczymy, jak się zachowają obydwa e, startery w trakcie rozrostu. To również zasypię z góry bardzo delikatnie, ostrożnie, niewielką ilością mąki, żeby można było widzieć później, czy nam to pęka. Przydrapiemy z boku, żeby nam można było łatwo oznaczyć, najlepiej gumką, taką recepturką, ile tego mamy. I już. Czyli mamy pełną porcję, sześćdziesiąt pięć gramów startera i połowę porcji trzydzieści trzy gramy startera. No i mąki w pełnej porcji mamy sto gramów, dwie różne żytnie mąki. I tak samo analogicznie w połowie mamy pięćdziesiąt gramów, dwie różne żytnie mąki, pytlową i razową. Teraz trafi to do cieplarki, którą zaraz pokażę i wytłumaczę, dlaczego jest ważne, żeby temperatura była utrzymana i stabilna. Moja cieplarka jest profesjonalna. Każdy może skonstruować swoją i to już każdy wie, jak chce do tego podejść. Ja ustawiam moją cieplarkę z dokładnością do jednej dziesiątej stopnia i w tym wypadku będzie to trzydzieści cztery stopnie. Nastawiam. Za chwilę się... Aktualnie mamy dwadzieścia sześć stopni. Mamy jedne drzwi, szyba. Wkładamy pełną porcję. Wkładamy pełną, połowę porcji. Zamykamy. Mamy pełny wgląd. I teraz tylko wystarczy nastawić czas i wrócimy w trakcie, może po dwudziestu godzinach zobaczymy, co się dzieje, bo to będzie akurat rano. Powiem oczywiście, o której godzinie zaglądamy i co tu nam się wydarzyło. Zamykam. Pierwsza, pierwszy etap za nami. Wracam po dwudziestu godzinach niepełnych. No i w moich warunkach trzydzieści cztery stopnie.
Ilość startera podwoiła wielkość, więc wyjmuję i przystępuję do fazy drugiej. Pamiętamy, w jednym opakowaniu mamy, w jednym słoiku z pełnej porcji, więc pierwsza faza już wyrosła i zaczyna osiadać. To jest moment, w którym należy już rozpocząć fazę drugą i tu mamy połowę porcji, więc za chwilę doleję wody, dosypię kolejnych mąk i rozpoczynam kolejną fazę. Rozpoczynam fazę trzecią z instrukcji, czyli półkwas. Moja woda teraz to jest trzydzieści siedem i pół stopnia. Tej wody według instrukcji mamy wlać sto siedemdziesiąt gramów. Mamy wytarowaną wagę. Wlewam sto siedemdziesiąt. O, przelałem. sto siedemdziesiąt gramów wody, czy tam sto siedemdziesiąt mililitrów. Czyli mamy. I teraz mamy w sumie dodać sto pięćdziesiąt gramów mąki żytniej. Przypominam, ciemnej i jasnej lub samej jasnej pytlowej osiemset pięćdziesiąt. Czyli jeśli mamy dać sto pięćdziesiąt gramów w sumie, to damy po siedemdziesiąt pięć gramów jednej i drugiej. siedemdziesiąt pięć gramów mąki żytniej dwa tysiące i siedemdziesiąt pięć gramów mąki żytniej siedemset pięćdziesiąt. W sumie ma być sto pięćdziesiąt gramów. Mamy sto pięćdziesiąt gramów. To wymieszam teraz i to będzie koniec fazy trzeciej. Odkładamy do komory fermentacyjnej rozrostowej.
Widzimy konsystencję. Dobrze wymieszamy. Drugą fazę. Wodę, dodane mąki, czyli mamy trzecią fazę, kiedy już mamy pomieszane. Cały nadmiar ze szpatułki z kropką zbieramy. Przypominam znowu o posypaniu z góry delikatnie mąką po pruszeniu. Zobaczmy wewnątrz. I teraz przesuniemy sobie naszą gumkę do poziomu mniej więcej takiego, jakiego mamy przed rozrostem. Odkładamy do naszej komory fermentacyjnej i dalej czekamy przez kolejne osiem dwanaście godzin w tym przypadku. Zobaczymy, ile to będzie godzin i wszystko to potwierdzę na samym końcu. Mieszam tą połowę porcji, pamiętamy, mieliśmy jedną pełną według instrukcji i połowę według instrukcji. Pamiętamy, że w tej połowie według instrukcji dałem odrobinę więcej wody do pierwszej fazy startera.
I do komory rozrostu. Uściślając, wczoraj rozpocząłem o siedemnastej po południu i teraz drugą fazę mieszam i to jest godzina dwunasta trzydzieści w południe następnego dnia. Wrócimy tu za jakiś czas. Minęło pięć i pół godziny. Kwas, faza trzecia podwoił już swoją objętość. Jeszcze trochę i przystąpię do mieszania ostatniej już fazy, czyli kwasu pełnego. Przystępuję do ostatniej już fazy, czyli czwartej, kwas pełny. To ze słoika muszę już przełożyć do miski, bo mi się to wszystko nie zmieściłoby. Dlatego przełożę teraz wszystko do szklanej miski, żeby było widać, jak rośnie. Widzimy, na słoiku mamy zaznaczone gumką, ile było po naszym zmieszaniu, a więc podwoiło swoją objętość, już teraz zaczyna opadać. Minęło sześć godzin. Dobrze, przystępujemy do czwartej, ostatniej fazy kwasu pełnego. Poprzednie dwie fazy, które zrobiliśmy, widzimy teraz na wadze, mają sześćset dwadzieścia gramów. Zobaczymy później, ile będzie na już po ostatniej fazie. I to też zanotujemy, żeby było wiadomo, sześćset dwadzieścia gramów w całości po dwóch poprzednich fazach. Teraz dolejemy wody, dosypiemy kolejnych żytnich mąk i woda tym razem znowu siedem, trzydzieści siedem stopni Celsjusza, więc w sam raz trzydzieści siedem i pół, żeby uzupełnić do kolejnej fazy. Tarujemy wagę. W ostatniej, czwartej fazie woda dwieście dwadzieścia gramów.
Do tego mąka żytnia w sumie dwieście gramów, czyli sto i sto. Czyli sto gramów mąki żytniej siedemset pięćdziesiąt i sto gramów mąki żytniej dwa tysiące, w moim przypadku drobno zmielonej. Czyli w sumie dałem dwieście mililitrów wody i dwieście gramów mąki żytniej w dwóch gatunkach, razowa i pytlowa. Teraz to wszystko zamieszam. Robię to w misce dlatego, że w słoiku, jak widzieliśmy się, już by się to nie zmieściło. A w misce będzie dobrze widać, co się z naszym kwasem ostatnią fazą dzieje. Może być tak, że wasza żytnia mąka razowa będzie bardziej, o wiele bardziej chłonęła wodę i wasze, konsystencja waszego kwasu będzie sztywniejsza i to nie przeszkadza, to dobrze. Oczywiście górę zasypuję żytnią mąką i wtedy będziemy mieli dobry wgląd na to, co się z tym kwasem dzieje. Także ostatnia faza gotowa.
Nie jest to sztywne. Zobaczymy za cztery godziny. I zobaczmy, co się dzieje przez te cztery godziny w komorze fermentacyjnej z ostatnią fazą zakwasu. Oglądamy teraz skrócony proces filmu poklatkowego, który pokazał nam, co się stało w cztery godziny z kwasem. Zauważmy, że naczynie rozszerza się bardzo ku górze, no i uzyskaliśmy gotowy kwas pełny. Pamiętamy, że zanim zaczniemy robić z tego chleb, odkładamy sobie pięćdziesiąt czy to sto gramów, żeby wysuszyć, zasypać e, suchą mąką żytnią i wysuszyć kolejny starter dla siebie, żeby już nie kupować kolejny raz. Jest o tym na kanale film, jak to należałoby przygotować, żeby móc później z tego korzystać. No i teraz pamiętajmy, że prawda jest taka, że wszystko, co trzeba wiedzieć w tym filmie, zostało pokazane. Nie może być tak, że teraz Państwo zrobili to inaczej niż ja tu w instrukcji napisałem, czy pokazałem na filmie i później no, komuś nie wyszło. No jeśli nie wyszło, no to się zastanów, co zrobiłeś nie tak, bo jak widać na filmie wszystko jest tak, jak należy. Ta porcja startera będzie wysyłana do, od dwudziestego piątego września. Jest to edycja jesienna i podejrzewam, że ta porcja będzie sprzedawana aż do listopada i, no i wtedy będzie można to nabyć. No i jest to faktycznie tu przepis, jak uzyskać kwas pełny i kolejne własne startery, nabywając pierwszy raz i oby jedyne ten starter u mnie. I nie jest to pokazane, jak zrobić to z mąk od zera, tylko jak zrobić to z kultur starterowych, które Państwo u mnie kupiliście. Myślę, że nie ma tu niczego tajemniczego. Kluczowe kwestie to dwa rodzaje użytych mąk, pytlowa siedemset osiemset pięćdziesiąt i razowa dwa tysiące, albo sama pytlowa. Nie róbmy z samej razowej, bo mog-, mogą to nie być te efekty, a tak naprawdę nie chcemy samej tej mąki razowej, chcemy sfermentowaną mąkę pytlową. Nie zawsze ta ilość błonnika z chleba sto procent razowego będzie nam służyła i naszym jelitom. Jeśli pojawią się jakieś dodatkowe pytania, może warto zajrzeć do poprzednich odcinków. Pytacie mnie Państwo często, dlaczego jest instrukcja za każdym razem, kiedy wysyłam, bo mija czas. Kultury starterowe są e, żywe, więc po miesiącu, czy po półtora miesiącach, czy nawet po dwóch miesiącach może być tak, że te czasy, które ja podam, powinny zostać wydłużone, bo aktywność bakterii będzie malała. Więc jeśli coś się Wam wydaje, że nie dzieje się tak jak na filmie, to należy przedłużyć ten okres fermentacji poszczególnych faz. Ale to będzie ważne za miesiąc czy za dwa. Na razie wszystko powinno się u Was zachować tak jak u mnie. Pilnować temperatur, pilnować czasów, no i najważniejsze, kluczowe, jaką mąkę Państwo kupiliście. I to tyle. Zapraszam. Pod spodem, pod filmem będzie link do zakupu tego startera. No i cieszcie się własnymi wypiekami i dziękuję, że jesteście ze mną. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.